Dzień dobry. SsangYong, koreańska marka z niebywałym doświadczeniem w budowaniu samochodów uterenowionych, po kilkuletniej przerwie wraca do Trójmiasta pod skrzydłami Grupy Makurat. To właśnie u nas, w Gdańsku przy ulicy Zawodników, możecie poznać pełną gamę modelową tego najstarszego koreańskiego producenta. Od kompaktowego Tivoli do użytkowego Musso Grand z gamy SsangYong Professional. Przyjdź, sprawdź, przekonaj się. SsangYongMakurat, do zobaczenia.